Okej, to tu są wystrzelone łuski z obu bębenkowców. Tutaj te długie są z Nagana, te krótsze są z Smith & Wesson. A tutaj te z pistoletu to jest Colt 1911 Model 44. To raczej wszystkie leżą tutaj, bo on wyrzuca. Tutaj wszystkie leżą na podłodze, bo on wyrzuca. A tarcza z tych strzelań oburącz też nie jest taka dobra, także no, jesteśmy nieźle przygotowani do naukowej dyskusji. Tak, nieźle przygotowani do naukowej dyskusji. Także nowego typu naukowej dyskusji. No to świetnie, to tyle.